Dzień dobry widzowie, z tej strony Padre Pedro, a to jest kolejny odcinek z gry Dragon Ball Sparking Zero. Dzisiaj ze mną jest po raz kolejny...
Seba nagrywa!
Tak jest, jest Seba Nagrywa, z kanału Seba Nagrywa. Eee, zrobimy sobie dzisiaj sparring jeden na jednego, ale nie jest to zwykły sparring, ponieważ dopiero co wykupiliśmy dziesięć nowych postaci. Ja wybrałem pięć postaci dla siebie, Sebastian dla siebie. Eee, nagraliśmy to nawet na, nawet na fragmencie odcinka, ale niestety nagrywanie się przerwało. To jest mój team, czyli Majin Vegeta, Kale, Caulifla, Uub i Mecha Freezer. Sebastian teraz wybierze swój team.
Dobra. No my mamy tutaj Son Goku, ale oczywiście kupiłem inne postacie.
Miałeś tam Gohana swojego.
Tak, tak, tylko... Frost.
Tu niżej jest twój Gohan. Niżej w lewo.
A, tutaj, tutaj, dobra. Z przyszłości. O, bez ręki.
Tak. No, straci tą rękę.
Tak.
Proszę King Cold. Cooler. Tutaj nie ma Kinga Colda, musisz zjechać na dół. Jeszcze.
A, tutaj chyba.
A to no.
O.
Jeszcze, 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 jeszcze. Stop. Tu masz Coolera. I kto jest ostatni?
Bardock.
Ale faktycznie, Bardocka kupiłeś. Jest.
O, tu jest, dobra. Okej.
No, masz taką drużynę freezerową. Cooler, Cold, Frost, brakuje Freezera i nie wiem, czy ktoś jeszcze jest.
No. No właśnie.
O takich nazwach. No dobra, teamy gotowe. Team numer dwa, team numer jeden. A, ja mam Freezera, zdradził was.
A. <laughs>
Zaczynamy.
O, czyli versus Frost.
Daj mi chwilę.
O Jezu, ja tutaj do budynku wszedłem.
Daj mi chwilę.
Okej.
Zapomniałem, że mam cały czas słuchawki. Trochę ściszę telewizor, żeśmy słyszeli, ale jednocześnie, żebyście wy go nie słyszeli. Ja jeszcze trochę głośniej. Dobra, lecimy.
Kręciop. O, już.
Sprawdzam ataki.
Podobny do Frosta, nie? Te ataki.
O kurde!
U.
Ajaj. Ach. Nie! Prosto wszedł w niego, nie? Kurde. U! Nie! Nie! Ja w tym samym czasie chciałem swojego użyć. Po mnie! Co jest?
O, cholera!
Ej, co jest?
To samo robimy.
Ej, kto? O, dobra!
O!
Dobra, dobra! Co tu się dzieje? O nie! Ej, ty wygrałeś to!
Pierwszy raz chyba.
No. Twój się zmęczył. O kurde, zapomniałem, że to to działa tak. Uuu! Kamehameha! Dobra, nie wiem, czy to... Okej, chyba dosięgnie. <laughs>
Tak jest.
Łe! Dobra, ty się odpaliłeś tutaj. O nie! Nie! Kurde!
O! To jest tak, tego typu atak.
O. Co jest? Aha, dobra. No nie, ja tak chciałem!
O nie!
O! Co jest? Dobra. Ej, może ty obronisz to? O!
Nie, nie obronię.
Trochę zebrało. Może... Kurde, nie! Ach.
O nie, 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 to nie jest to.
O nie, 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 nie.
O, mieliśmy podobne ataki.
No.
O kurde, to jest twój... O nie. Aha. Ja nie wiem, jak Gohan sobie radzi bez tej ręki.
Jak widzisz, radzi sobie.
No. Na dzień dobry.
Na dzień dobry, unik.
No, pewnie tak. O!
O!
O kurde! Aha, ty w budynku siedzisz?
No, ukryłem się przed tobą.
O nie!
Nara.
Aha, padł, padł, padł mi już. A, podobny atak co firezer. No, teraz może trafię.
O, serio, jakaś ławka cię obroniła?
Co? Co? O nie! Kurde! Nie! O kurde! Dobra, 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 dobra. A.
Oż, ty w mordę.
Aha. Co to jest? O nie, on to podleci?
No.
Kurde, to nie jest ten moment.
O.
Co ty, co ty? Aha. O, dobra, dobra, teraz strzelasz tym. O nie. A, Vegeta. Majin Vegeta.
Jaki?
Majin Vegeta.
Raczej Majin.
Mm, ja to tak mówię, ale... Uuu. Gdzie ta podłoga? Znaczy nie podłoga. Kurde. Za daleko. O! Uuu!
A, dobra. Tak też powiedział w mandze.
O tak!
Kurde!
Wleciałeś to! Serio całe życie sobie zabrałem?
Dosięgnąłem. Ej, no! A nie, czekaj, masz trochę, jeszcze trochę masz. Ale teraz już nie.
I, i koniec.
Ej, co jest?
O, jeszcze tak.
Ej, co jest? Ja pierdzielę! Kurde.
Nie załatwisz mi nikogo.
Hmm. U! To nie jest! <laughs> Pomyliłem! Pomyliłem!
Po nim.
Aha! W super ataku serio to mogło tak przerwać?
To nie był super atak.
O. Nie. Wow! Dobra, fajnie to wygląda. <laughs> Obroniło mnie!
Masakra.
Wiem. A co to jest? Aha, dobra.
Przerwam ci.
Hmm. Hmm.
Uff.
O! Co ty tam na górze robisz? O, wzmocnienie. Nie, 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 nie. O! Zablokowałem swoim!
Masakra.
<laughs> Masakra!
Co ja zrobiłem?
Dokładnie.
Masakra.
Mm, co to? Ło, dobra! To jest, to jest to, co firezer.
O.
To jest to, co firezer. Ja pierdzielę!
To jest to, co firezer, tak jest. Nie doleci?
O, nie dosięga, nie. O! Ej, a ja mam przemianę? Nie, łe. Chodź tu!
Nie chcę.
Jak to nie chcesz? Musisz!
Nie muszę. Właśnie na tym polega rzecz, że nie muszę.
Ale kula. No nie, no naprawdę? Aha, a mnie trafiła już.
Aaaa! A, zadało ci coś. Mm! Nie.
Tak.
Kurde. Ja, naprawdę tak łatwo to uniknąć?
Do, bardzo daleko jesteś, nie?
Wiem. O kurde. Co jest? O nie! No co jest? Ona też? To już po mnie. Ja, co ty tu robisz?
Uuu, co ja tu robię?
Co ty robisz? Co ty to...
Po nim.
Ja idealnie zrespiło, nie? Co to było? O, Bardock. Kurde, ostatnia postać.
Nie no, za daleko.
No jak, ale dosięgnęłoby. O. Kurde, minęliśmy się. O nie, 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 nie. No co jest?
O, idealnie. Za daleko.
O, z takim to też za daleko. O. <laughs>
<laughs>
Nie, co ja robię? No nie, no.
Bardzo dobrze robisz.
Jak ja mam się zbliżyć?
Bardzo dobrze robisz.
Jak ja mam się zbliżyć niby? No teraz ten atak mi tu robisz? O, ale fajnie lecę.
Uuu.
Mm. Nie, co ja robię?
Uuu, nie.
Kurde no! Dlaczego tak uciekasz?
Ja trenuję. To jest moje, moja ofiara do treningu.
O.
On się nie może w Super Saiyanina zmieniać.
No nie, Bartek nie potrafił.
Łe.
Serio nie wiedziałeś?
Znaczy, wiedziałem, ale myślałem, że w grze może będzie potrafił.
No jak może w grze, skoro to są postacie z anime i z mangi?
Kurde. No nie.
Songo był pierwszym Saiyaninem, który potrafił się przemienić w Super Saiyanina. Nikt wcześniej nie potrafił. Jak się grało?
Fajnie.
To wiesz, co teraz robimy?
Co?
Nie wiesz? Zamiana padów.
Czemu?
No ja chcę teraz tymi zagrać.
<laughs> Łe.
Ja ci się pokażę. Ja ci pokażę, jak się nimi gra.
O Jezu, ja pomyliłem strony. Kompletnie strony pomyliłem. O! O! O, ja trafiłem.
A, za późno.
A, kurde!
Super.
Ej, no co jest? Przecież próbowałem zrobić atak, to co chodzi?
Nie miałeś tyle pasków energii.
Aha.
O.
O! O! Elo! Kurde!
O. O, o, mało życie.
O no, faktycznie. O! O! A, obydwaj. Zatrzymaliśmy sobie.
O.
Tak ją dłużej trzymałem.
A, kurde! Ty królu jeden! O! Co tu się dzieje? O! O! Ale co ty tak daleko byłeś?
No.
Jak tutaj, patrz, jak tutaj blisko jest.
To się tylko tak wydaje.
Nie, no już padł.
What?
O! Trafiło!
Jaki fart.
Tylko gdzie ty jesteś w ogóle? A, kurde, teraz tylko... What?
Jest.
Nie no. Jeszcze firezer?
Wow.
What?
O kurde.
O! O, dobra, dobra, dobra. Ale przecież ja to... Ja czasem jak klikałem trójkąt, to wtedy się nie zaliczało.
A patrzysz na pewno po lewej stronie?
A, no nie wiem. Ale no co, no jak mam zamianę padów, to ja nie wiem, gdzie jest moja strona.
<laughs> No to nie miej pretensji na to, że się nie ładnie robi, skoro patrzy nie na ten ekran, co trzeba.
No. No ja też teraz chciałem...
No i robisz.
O. Na... O.
No co jest?
To nie trzeba cały czas nawalać, to trzeba przytrzymywać. Ja chyba to rozgryzłem.
No to dlaczego, no to dlaczego w takim, w tamte, w takim razie e, ja wygrywałem wtedy, kiedy nawalałem?
Nie mam pojęcia. Czemu nie wstajesz?
No bo nie mogę!
Mogłeś, tylko siedzisz nic nie...
Zmęczona jest!
No nie, Sebastian, nie była zmęczona. Siedziałeś, nic nie robiłeś, nawet nie miałeś rąk, palców na, na klawiszach. Uuu.
A, faktycznie ona też potrafiła. No to prawda.
Za daleko.
Hmm. O! Co ty tu robisz?
No właśnie, jakoś można tak szybko podlecieć do kogoś, nie wiem jeszcze jak.
O!
Ajajaj.
Dzień dobry.
W końcu.
O! Co ty? O kurde. No nie!
Tak jest.
Próbowałem się odsuwać.
Próbowałeś.
O!
Widzisz, ja teraz... Widzisz, ja nie nawalam.
No to dlaczego wcześniej ja wygrywałem?
Ja przytrzymuję, żeby ten pasek był jak No przypadek.
No jak przypadek?
No przypadek. Ja się nauczyłem, ty dalej się nie nauczyłeś i wolisz narzekać i nawet nic nie naciskać.
Na pewno musi być jakieś uzasadnienie. Naciskałem teraz, żeby wstać.
No właśnie, Sebastian, widziałem, że nie. Teraz patrz, jak w ciebie leci mój ult.
O, widzisz?
No, poleciał. To, że nie trafiłem, to już inna sprawa.
What? No, jak tego unikać?
Wydaje mi się, że łatwiej w powietrzu. Jak ty chodzisz cały czas po ziemi, no to...
Teraz to nie miałem jak nawet uciec.
Za daleko. Za daleko, Seb.
No.
Uuu! Trafiło się ślepej kurze ziarno.
Kurde.
No co ty? Przecież on robi to z bliska. Jeszcze całe życie stracisz.
Hmm.
Ani nie zadasz mi obra...
Ja już nie pamiętam.
No to trzeba by się...
Klikałem byle szybko, bo by i tak byś mi nie pozwolił, no.
A no właśnie. Klikałeś byle szybko, no to... I tyle. Klikałeś byle szybko i tak to się kończy. Dobra, zamiana padów. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Także dziesięć nowych wojowników padło do mojej ekipy. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, który z wam, który z nich najbardziej wam przy-, przypadł do gustu. I nie zapomnijcie dać lajka, subskrypcję lub jakikolwiek inny komentarz. I do usłyszenia za tydzień w kolejnym odcinku z gry Dragon Ball Sparking Zero. Siema!
Alo.